Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i na początku może zapewnię was, że nasze relacje z Domanu są na bardzo fajnym yy, poziomie. Kotlet został oddany, paliwo zostało oddane. Materiał widziałem, że przyjął się bardzo, bardzo fajnie, z czego jestem niezwykle yy, usatysfakcjonowany, bo razem z Dominikiem naprawdę siedzieliśmy nad tym materiałem bardzo, bardzo długo. Ale nie ma co przedłużać, bo pewnie ciekawi was to, jaki skład udało mi się złożyć za ponad y, dziewięć milionów coinsów. Więc nie przedłużając, lecimy. No i na początek idzie oczywiście hiszpański bramkarz David De Gea, dziewięćdziesiąt oceny ogólnej. Jak widzicie, no troszkę meczów już u mnie zaliczył, można powiedzieć. sześćset sześćdziesiąt jeden, zero bramek, zero asyst. Ale tak, moim zdaniem to jest najlepsza karta w grze. Słyszałem dużo opinii na temat zawodnika, na temat karty Davida De Gea Team of the Season i stwierdziłem, że nie ma po co wydawać tylu, tylu coinsów, bo ci bramkarze, no w FIFA to nie jest w żaden sposób unormowane, jaki bramkarz jest lepszy. Zresztą sami wiecie przykład Butlanda, który ma osiemdziesiąt dwa oceny ogólnej bodajże, a broni po prostu jakby karta miała dziewięćdziesiąt siedem. Więc moim zdaniem David De Gea jest najlepszym bramkarzem, jego zwykła wersja i tak zostanie już pewnie do końca tej FIFA. Na środku obrony postawiłem na Cezara Azpilicuetę, kupionego za sto siedemdziesiąt tysięcy monet. Jak widzicie, zawodnik ten ma y, pracowitości średnia, średnia, na czym mi bardzo, ale to bardzo zależało. Miałem wcześniej Ramosa Team of the Year, jednak stwierdziłem, że wysoka pracowitość, jeśli chodzi o atak, jest po prostu niedopuszczalna u środkowego obrońcy, dlatego wybrałem też Azpilicuetę, a nie Dawida Luiza. osiemdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt cztery obrony, dziewięćdziesiąt jeden fizyczności. Daje nam naprawdę wystrzałową kartę. Troszkę brakuje wzrostu, sto siedemdziesiąt osiem centymetrów, ale i tak jest bardzo, bardzo dobrze. Obok Azpilicuety oczywiście gra Ferdinand, Rio Ferdinand, jak widzicie niecałe tysiąc meczów w moim klubie, osiemdziesiąt jeden tempa, dziewięćdziesiąt obrony, osiemdziesiąt sześć fizyczności, sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu powoduje, że ten zawodnik jest u mnie prawdziwym filarem defensywy i myślę, że tutaj nie trzeba się nad tym rozwodzić. szesnaście bramek, z tego dziesięć, z czego dziesięć u mnie w moim klubie, osiem asyst. Naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra karta. Jeśli chodzi o prawą obronę, jest to oczywiście Kyle Walker, kupiony za trzysta trzydzieści tysięcy coinsów, dziewięćdziesiąt sześć tempa, osiemdziesiąt osiem obrony, dziewięćdziesiąt fizyczności, sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, trzysta spotkań już w moim klubie ta karta posiada, no i on jest również ze starego składu, jeszcze można powiedzieć.
Moim zdaniem najlepszy prawy obrońca w grze, jego karta Team of the Season po prostu, no, niszczy system. No i na lewej obronie znajduje się Alex Sandro, dziewięćdziesiąt dwa oceny ogólnej, dziewięćdziesiąt pięć tempa, dziewięćdziesiąt dwa obrony, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden fizyczności i sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu. Pracowitości zawodnika wysoka, wysoka, kupiony za trzysta trzydzieści tysięcy końców. Najlepszy lewy obrońca w grze. Mówię to z całym przekonaniem, miałem tam wcześniej Marcosa Alonso z Chelsea, jednak jego tempo na poziomie osiemdziesięciu ośmiu no nie dawało, nie dawało mi jakiejś takiej zbytniej satysfakcji. A tutaj, mając tego Brazylijczyka na tej lewej obronie, yy, wiem, że mogę każdego dogonić. Nieważne, czy tam biegnie Cristiano Ronaldo, czy Leo Messi. Wiem, że ta karta potrafi dogonić każdego hultaja. Środkowy pomocnik defensywny Patrick Vieira. Najlepszy środkowy pomocnik defensywny w grze, mówię to z całą stanowczością. No bo który zawodnik będzie miał sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu, średnią, e, pracowitość w ataku i wysoką w obronie, zaś będzie miał również osiemdziesiąt cztery tempa, osiemdziesiąt pięć obrony i dziewięćdziesiąt jeden fizyczności. Już rozegrał w moim klubie prawie dziewięćset spotkań, kupiony za prawie dwa miliony coinsów. Jeszcze to było oj dawno, dawno temu, ale tak, to jest najlepsza karta moim zdaniem, jeśli chodzi o ogólnie środek pola. No, nic tu chyba nie trzeba dodawać. Obok Patryka Vieiry wjeżdża N'Golo Kante, dziewięćdziesiąt tempa, dziewięćdziesiąt dwa obrony, dziewięćdziesiąt cztery fizyczności, osiemdziesiąt pięć strzelania. Boże jedyny, jak ja tą kartę kupowałem, no sami zresztą wiecie, bo było, była ta karta w poprzednim budowaniu składu. Bomba, po prostu najlepsza karta, e, obok, e, Patryka Vieiry i obok trzeciego zawodnika, którego zaraz przedstawię w środku pola, moim zdaniem, no po prostu wystrzałowy zawodnik, troszkę tego wzrostu brakuje, ale lewa, prawa noga, on jest tak skonstruowany w tej grze, że naprawdę ciężko jest go powstrzymać przed oddaniem decydującego strzału. No i tą trójkę świetnych środkowych pomocników defensywnych zamyka Ruud Gullit. osiemdziesiąt sześć tempa, wszystkie prawie statystyki powyżej osiemdziesięciu. Jakie ten zawodnik ma longshoty, sztuczki, cztery gwiazdki, słabsza noga cztery gwiazdki, wysoka, średnia, jeśli chodzi o pracowitość zawodnika, atak obrona, sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu. No nie jest on do przepchania, można powiedzieć. Rozegrałem nim dopiero pięćdziesiąt spotkań, jednak ta prawa strona, gdzie teraz on u mnie występuje, no jest, jest w tym momencie bardzo dobrze obsadzona. Wcześniej miałem również Ruuda Gullita, jednak stawiałem wtedy na niego, e, go na pozycji lewego środkowego pomocnika i tam on nie spisywał się tak dobrze, jednak brak tego longshota dobrego z lewej nogi no skutkował tym, że, że słabo mi się nim, nie, tą kartą grało, ale teraz no myślę, że jest on doceniony w moim klubie zdecydowanie. Heung-min Son, dziewięćdziesiąt oceny ogólnej, dziewięćdziesiąt cztery tempa, dziewięćdziesiąt pięć strzelania, osiemdziesiąt siedem fizyczności, cztery gwiazdki sztuczek.
Rozegrał już prawie u mnie trzysta pięćdziesiąt spotkań, strzelił ponad dwieście bramek i asystował również ponad dwieście razy. Longshoty, strzały finezyjne, mm, asysty, no fenomenalna karta, zresztą jak prawie całość mojego składu. No i przechodzimy na najdroższe rejony mojego składu, ale zanim, y, przedstawię tego zawodnika w moim zespole, prosiłbym Was, żebyście w tym momencie w komentarzu dokończyli pewien fragment. Tu jest Argentyna, okej, nieźle. I to jest P S. To... Podpowiedź znajdziecie na filmiku, gdzie tego rzezimieszka trafiłem i na fanpage'u, gdzie również ten cytat jest zawarty. No fenomenalna karta. Wykończenie ma idealne. Jego dribbling, piłkę cały czas posiada przy swojej nodze. No troszkę tej fizyczności muszę tak, y, już y, po rozegraniu osiemdziesięciu spotkań muszę przyznać, że tej fizyczności delikatnie brakuje. No ale jego odejście z piłką jest po prostu no nie do zatrzymania moim zdaniem. I, i ten finezyjny strzał również dużo, dużo daje i dużo już y, sytuacji uratował, można powiedzieć. pięćdziesiąt bramek, czterdzieści trzy asysty. Nie są to statystyki porażające, ale naprawdę gra się tym, y, tą kartą doskonale. No i przechodzimy do najdroższej chyba karty w moim zespole. Cristiano Ronaldo, karta Team of the Season, dziewięćdziesiąt osiem tempa, dziewięćdziesiąt dziewięć strzelania, kupiony za ponad dwa miliony dwieście końców. Zobaczcie, czterdzieści siedem meczów u mnie rozegrał, z czego strzelił już czterdzieści pięć bramek i asystował dziewiętnaście razy. No, fenomenalne statystyki, nie ma co się tutaj oszukiwać. Ale ona, ta, ta, ta karta jest ogólnie fenomenalna. dziewięćdziesiąt dwa fizyczności, dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu. Naprawdę, chyba tutaj nie mam niczego do dodania, bo zobaczcie zresztą sami, jak ten skład się prezentuje, jeśli chodzi o wyjściową, e, jedenastkę. To znaczy tak on wygląda po pierwszych zmianach, bo na początku tutaj jest oczywiście Correa, którego w tym momencie możecie zauważyć. I go zmieniam oczywiście z Sonem, żeby to zgranie było perfekcyjne. No ale zobaczcie, Cristiano Ronaldo, Leo Messi na ataku. Do tego Son, który ma tak naprawdę obie nogi takie same, prawa, lewa, nie ma to żadnego znaczenia. Ruud Gullit dba, żeby moi napastnicy mieli, mieli z czego jeść, tak, zdecydowanie, dogrywa idealne piłki. Kante i Vieira raczej dbają o defensywę, chociaż no N'Golo Kante to wszędzie może sobie poradzić. No i ja nie wiem, co mógłbym złego powiedzieć na temat tego składu. Pyta się, pytacie się mnie często o wytyczne, więc tutaj wam przedstawię, jak one już wyglądają w grze. To jest formacja cztery jeden dwa jeden dwa wąsko.
I tak, Walker, zostawaj z tyłu, Aleksandro, zostawaj z tyłu, Patrick Vieira, krycie indywidualne, zostawaj z tyłu, Son, zostawaj z przodu i dwójka napastników, Cristiano Ronaldo i Leo Messi, biegaj za plecy obrońców i naciskaj na, obrońc-, na obrońców. Pokażę Wam również moją własną taktykę, bo czemu by nie. Tempo dziewięćdziesiąt, podanie siedemdziesiąt, ustawianie się zorganizowane, podania osiemdziesiąt, trzydzieści pięć dośrodkowania, strzelanie siedemdziesiąt, ustawianie się swobodne, pressing sześć pięć, agresja siedem pięć, rozstawienie cztery pięć, linia obrony cofnięta. No i moi kochani, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że takie budowanie składu Wam się podobało. Dziękuję z tego miejsca wszystkim, którzy byli na streamie i to oglądali ze mną na żywo. A jeśli ten materiał się Wam podobał, zostawcie łapkę do góry. To jest skład, no moim zdaniem najlepszy, jaki miałem w tej Fifie. Najlepszy, jaki miałem kiedykolwiek, w jakiejkolwiek Fifie. To chyba nie, nie ma tutaj żadnych złudzeń. Messi, Ronaldo, Gullit, Boże jedyny. Zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji wjeżdża pełną parą, a ja już szykuję jakiś specjalny materiał na tą okazję. No i my się widzimy na kolejnych materiałach. Trzymajcie się, siemano!